Nadchodzą ogromne zmiany w Jagiellonii Białystok. Z funkcją prezesa pożegna się Ziemowit Deptuła. Zapraszam do oglądania. Ale poczekaj, zaobserwuj ten profil. Wczoraj Jagiellonia Białystok w ramach rozgrywek Ligi Konferencji Europy zmierzyła się z hiszpańską drużyną, a dokładnie z Rayo Vallecano. Drużyna byłych mistrzów Polski niestety musiała uznać wyższość Hiszpanów i ponieśli porażkę w tym spotkaniu dwa do jednego. Białostoczanie w ostatnim czasie można powiedzieć, że przechodzą mini kryzys. Ostatnie spotkanie wygrali dwudziestego siódmego listopada w rozgrywkach Ligi Konferencji Europy z Kups. Od tamtego czasu rozegrali cztery spotkania i jedynie zanotowali jeden remis. Teraz swoją rezygnację z pełnienia funkcji prezesa Jagiellonii Białystok złożył Ziemowit Deptuła. Przyszedł on do klubu wraz z początkiem dwa tysiące dwudziestego piątego roku, zastępując na stanowisku prezesa Wojciecha Pertkiewicza. Powodem złożonej dzisiaj rezygnacji przez prezesa były sprawy osobiste. W opublikowanym oświadczeniu podziękował przede wszystkim Radzie Nadzorczej, która dała mu szansę bycia prezesem Jagiellonii, ale również podziękował pracownikom i kibicom, którzy okazywali mu wsparcie. Obecny prezes na stanowisku pozostanie do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, natomiast wraz z początkiem dwa tysiące dwudziestego szóstego roku zastąpi go na stanowisku właśnie prezesa Maciej Szymański. Maciej Szymański ostatnio pracował w Widzewie Łódź. Co o tym sądzicie? Dajcie znać w komentarzach. Jeszcze na koniec pamiętaj, żeby zaobserwować ten profil, polubić ten film i udostępnić go.